Cześć, nazywam się Dawid Bąkol-Bączkowicz i witam Was po raz pierwszy na kanale Mad Dog Gaming. Dzisiaj postaram się wytłumaczyć Wam fenomen gry My Summer Car, czyli małej niezależnej produkcji od fińskiego twórcy gier, którego to notabene jest w ogóle pierwsza produkcja. Przede wszystkim zastanowimy się, dlaczego tak niedopracowana gra zyskała rzeszę fanów na całym świecie. Zaczynamy. Z założenia My Summer Car, tworzona przez fińskiego niezależnego twórcę Johannesa Rojole, który tworzy studio Amistech, notabene on sam robi dźwięk, audio i skrypty do tej gry, miała być symulatorem wiejskiego życia na wiosce w Finlandii. Mówiąc o wiejskim życiu, mam na myśli dosłownie życie na bardzo małej wiosce w środku Finlandii. To tutaj jako dziewiętnastolatek dowiadujemy się, w sumie nie wiem dlaczego, z dnia na dzień, że nasi rodzice po prostu wyjechali na wakacje, a my musimy opiekować się całym domostwem i dodatkowo najlepiej by było, jakbyśmy się zajęli rozłożonym na części samochodem. Jak na symulator przystało, będziemy tutaj symulować, czyli odtwarzać prawdziwe czynności. Ta gra skupia w sobie wiele innych rodzajów gier i nie da się jednoznacznie stwierdzić, jaki to jest rodzaj, jaki to jest gatunek gry. Bo w tej grze mamy zarówno symulację życia, czyli rodem z Simsów, troszkę takiego życia survivalowego, musimy dbać o to, żeby nie zginąć z głodu, z pragnienia i z wycieńczenia, ale także mamy tutaj do czynienia z symulatorem składania części samochodowych, czyli coś takiego jak Car Mechanic Simulator. I to wszystko do kupy daje nam My Summer Car. Koniec tego gadania, suchego gadania, przejdźmy do praktyki. Pokażę Wam, jak to wygląda w samej grze. Jak widzicie, zaczynamy w naszym rodzinnym domu i tak jak powiedziałem Wam, jako dziewiętnastolatek mamy do czynienia tutaj z pustym domem, który został nam powierzony pod opieką oczywiście przez naszych rodziców i jedyną fabularną wzmianką na samym początku gry mamy kartkę przyczepioną, która jest na lodówce. Dowiadujemy się z niej, że możemy się oczywiście zająć starym samochodem naszego ojca oraz że rodzice wrócą, kiedy się znudzą. Dodatkowo oczywiście mamy tutaj wszystkie pokoje do dyspozycji, a ta dosyć minimalistyczna grafika rzuca się w oczy, bo faktycznie twórca wykorzystał tutaj gotowe asety z bibliotek 3D. Ale najważniejszą rzecz mamy w garażu, ponieważ tutaj w garażu jest nasze królestwo. Poza oczywiście fińską flagą, którą tutaj widzimy, nawiązuje do miejsca, w którym to wszystko się odbywa oraz do twórcy, który pochodzi z Finlandii, mamy do czynienia z prawdziwym symulatorem składania samochodu. Ale wiecie, nie takim ułatwionym jak Car Mechanic Simulator, ponieważ w Car Mechanic Simulatorze nie możemy montować części, jeżeli nie są one zaprogramowane jedna za drugą. Tutaj musimy wiedzieć i musimy o tym pamiętać, że jeżeli nie założymy na przykład jakiegoś cylindra czy tłoku, to gra nam pozwoli dalej montować wszystko w silniku, A na końcu może się okazać, że to wszystko wybuchnie, jeżeli zapomnieliśmy jakiejś części. Dlatego ta gra nie jest taka łatwa. Oczywiście ona się wydaje bardzo przyjemna, nawet można się tutaj domyślać, że dużo dzieciaków będzie chciało w nią grać. Jednak nie każdy upora się ze złożeniem tego samochodu od podstawy. Natomiast gdy się już tutaj wciągniemy w tą grę, to czeka nas bardzo fajna rozgrywka. Gra ta jest typowym sandboxem, czyli nie jesteśmy liniowo tutaj prowadzeni za rączkę. Możemy robić co chcemy. W każdym momencie możemy rzucić składanie samochodu i ruszyć do centrum wioski, wykonując zadania. Pokazałem Wam początek gry, a tu już jest wgrany mój stan gry, czyli save. Save, na którym w sumie toczę moją rozgrywkę i nagrania na YouTubie oraz na Twitchu. Tutaj przede wszystkim chcę Wam pokazać, jak wygląda już złożony Satsun czy Datsun, Satsuma, ponieważ to wszystko są pojazdy, które mają swoje odzwierciedlenie w prawdziwym życiu. Każdy ten pojazd był zrobiony na bazie prawdziwego pojazdu. Co prawda ze względów na prawa autorskie te marki zostały trochę pozmieniane, ale całe założenie jest takie same, czyli żeby oddać skomplikowaną złożoność tego pojazdu. Nawet jak widzicie, jest on odpalony, to wszystko, co musimy zrobić, musimy zrobić ręcznie. Zarówno zaciąganie hamulca ręcznego, zapinanie pasów, o tym wszystkim musimy pamiętać i tak samo jakbyśmy chcieli na przykład odpalić radio. No właśnie, muzyka, która tutaj została zastosowana, jest muzyką totalnie niezależnych twórców i właśnie to jest jeden z aspektów, dzięki którym My Summer Car zdobyło rzeszę fanów na całym świecie, czyli nieszablonowe podejście, używanie piosenek wykopanych gdzieś z YouTube'a, ich nagrań samego twórcy, jak i kolegów z czasów szkolnych, nie wiem, liceum czy szkoły średniej. To oddaje taki klimat swojski, totalnie niezależnej produkcji. Jak już powiedzieliśmy o wiejskich klimatach, to kolejnym takim powodem, dlaczego właśnie ta gra odniosła sukces, jest to, że w nietypowych warunkach to wszystko się dzieje, czyli do tej pory nie mieliśmy gry o wiejskim życiu na terenie Finlandii. W sumie o Finlandii jako gracz mało wiedzieliśmy. Natomiast dowiedzieliśmy się, że Finowie, jak się okazuje, lubią pić piwo, lubią jeść potrawy z grilla, przede wszystkim kiełbasy i jak każdy człowiek sikają. A z sikaniem wiąże się taka ciekawostka, że właśnie w tej grze się zapisuje w samym kibelku całą grę. Jak widzicie, w grze musimy także ręcznie zmieniać biegi i nie jest to łatwa rzecz, dodatkowo mówiąc do kamery i prowadząc tutaj nagranie na kanale, nie wywrócić się tym samochodem do góry nogami. Przede wszystkim gra ma dosyć zaawansowany system tej przyczepności do podłoża i w zależności od tego, jakie mamy opony, tak też nasz samochód będzie się zachowywał inaczej na szutrze, na asfalcie czy na totalnie wiejskiej drodze. Warto też wspomnieć o błędach, ponieważ to też jest kolejny czynnik, dzięki którym ta gra stała się popularna. Ilość tych błędów jest niesamowita, ale właśnie My Summer Car potrafił przekuć te błędy na coś pozytywnego, tak zwane feature'y.
W grze możemy się schylać i to jest jeden z powodów, dla których błąd okazał się bardzo pomocnym featurem. W grze podczas schylania przenikamy, jak widzicie, przez tekstury. I ktoś by powiedział, że ta gra jest niedopracowana, ale nic w tym wypadku. Nie, nie, nie. Moi drodzy, przede wszystkim to schylanie zostało wytłumaczone w taki sposób, że dzięki temu możemy łatwiej montować rzeczy w silniku i zaglądać do <laughs> tego silnika, dokładnie patrząc, co tam piszczy, co tam się dzieje w środku. Takich błędów mamy dużo, na przykład to, że jeżeli podłożymy coś pod ten samochód, on może po prostu wylecieć w powietrze, na przykład skrzynkę piwa, co niejednokrotnie na moich nagraniach udowodniłem, albo interakcja pomiędzy tymi pojazdami, które spotkają się na drodze. Czasami jest komicznie. W grze mamy także możliwość włączenia specjalnego trybu, który to powoduje, że po utracie życia, czyli po śmierci, faktycznie kończymy całą rozgrywkę, czyli z automatu jest tracony save, jest usuwany. Natomiast jeżeli tej specjalnej opcji nie zaznaczymy, po śmierci trafiamy, no jak widzicie, na cmentarz, a tak naprawdę koło kościoła. Dotarłem w końcu do wioski i do, można powiedzieć, takiego centrum, czyli do sklepu Teimo. W ogóle ta lokacja, jest to taka ciekawostka, została odwzorowana praktycznie 1 do 1 na podstawie istniejącego właśnie sklepu i stacji benzynowej w Finlandii. Co prawda nazwa jest trochę zmieniona, ale twórca wywodzi się z tych rejonów. Dlatego uznał, że wstawienie tego jego ulubionego, znanego wiejskiego sklepu spożywczego będzie bardzo fajnym pomysłem. Co prawda sprzedawca prawdopodobnie wygląda troszeczkę inaczej, natomiast jak widzicie, modele są bardzo specyficzne. Wyglądają, jakby były taką kalką zdjęcia zrobionego i wklejonego na twarz. Tak wyglądają wszyscy NPC-owie w tej grze. I w tym sklepie możemy zakupić tutaj pierwsze rzeczy. Od piwa po nawet paski jakieś klinowe, albo na przykład zagrać w gambling. Dodatkowo jeszcze możemy sobie zakupić kilka skrzynek piwa, co oczywiście będzie nas radować. I faktycznie tutaj piwo odgrywa dużą rolę, bo oprócz tego, że możemy, no jak wiecie, się orzeźwić, to dodatkowo jeszcze ta skrzynka piwa może nam posłużyć na przykład do uratowania naszego samochodu, wyciągając go z rowu. Dobra, pokrótce już wiecie, czym jest My Summer Car, ale czy wiecie, że ta gra była jedyna w swoim rodzaju na samym początku i w sumie stworzyła całkowicie nowy gatunek gier? Z tej gry brały przykład takie na przykład produkcje jak Jalopy, The Long Drive albo ostatnio popularna The Last Holiday. Ta ostatnia jest w sumie 1 do 1 My Summer Car, ale nie w Finlandii akcja się dzieje, a dzieje się na terenie czeskiej wioski. Dodatkowo twórcy faktycznie próbują odwzorować swoje rodzinne strony i faktycznie istniejące 1 do 1, bo można to zweryfikować z mapami Google Maps, no, lokacje, takie jak na przykład prawdziwy dom, prawdziwy kościół czy lokalny sklep. My Summer Car jest jedną z tych gier, gdzie nie do końca na przykład duży budżet może być gwarantem sukcesu, a po prostu ciekawy pomysł i, no nie ukrywajmy, jakaś pasja do tego, co się robi. Warto zaznaczyć, że My Summer Car oczywiście jako niedokończona i w sumie nadal będąca w Early Accessie gra, Posiada mnóstwo błędów, ale jak powiedziałem wielokrotnie, te błędy mogą być przykute na tak zwany fajny content, co oczywiście było dowodem na przykład tego, co ja robię, czyli nagrywając wiele odcinków z tej gry, ale także twórcy zagraniczni potrafili zainteresować na tyle publikę, że ta publika zaczęła kupować tą grę z ciekawości. Więc jeżeli uwielbiacie gry, w których jest trochę jaja, jest trochę męczenia się, czyli no, gry, tak jak powiedziałem, niedopracowane, to My Summer Car na pewno jest grą dla Was. To jest zarówno gra okropna, jak i fantastyczna. Warto na pewno spojrzeć na ten tytuł. Jeżeli będziecie mieli możliwość, może się nawet wciągniecie. Także dzisiaj pokrótce wytłumaczyłem Wam, na czym polega My Summer Car i w sumie fenomen tej, no tak jak powiedziałem, niedokończonej gry. Jeżeli chcecie więcej materiałów o różnych grach, nie zapomnijcie dać tutaj lajka, a może nawet zasubskrybujcie ten kanał i jeżeli macie jakieś pytania do mnie, czy też do innych twórców na tym kanale, piszcie komentarze. A ja już się z Wami żegnam, do następnego razu, trzymajcie się, cześć!